Od marca próg dochodowy dotyczący tzw. 500+ dla osób niesamodzielnych wynosi 1772,08 zł. Zmiana progu dochodowego nie oznacza, że osoby pobierające świadczenie muszą na nowo złożyć wniosek. Wniosek należy złożyć tylko, jeśli upłynął okres, na który została orzeczona niezdolność do samodzielnej egzystencji, albo jeśli nowy próg dochodowy pozwala na uzyskanie świadczenia. Osoby niezdolne do samodzielnej egzystencji mogą składać wnioski o tzw. 500+ dla osób niesamodzielnych już od września 2019 roku. W województwie śląskim do końca ubiegłego roku zarejestrowano ponad 57,5 tysiąca wniosków o świadczenie 500+ dla niesamodzielnych. W całej Polsce wszystkie organy rentowe przyjęły 931 tysięcy wniosków o świadczenie 500+ dla osób niesamodzielnych, w tym 645 tysięcy trafiło do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Świadczenie uzupełniające dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji jest adresowane do osób, które ukończyły 18 lat, mieszkają na terytorium Polski i są niezdolne do samodzielnej egzystencji. Prawo do świadczenia 500+ zależy również od łącznej wysokości przysługujących świadczeń pieniężnych finansowanych ze środków publicznych, czyli chodzi m.in. o otrzymywane emerytury, renty wypłacane przez ZUS, KRUS czy inne organy, a także świadczenia z pomocy społecznej, takie jak zasiłki stałe czy dodatek mieszkaniowy. Od 1 marca próg dochodowy dla świadczenia 500+ dla osób niesamodzielnych zwiększył się i wynosi 1772,08 zł. Jest to kwota brutto. Należy pamiętać o tym, że nie zawsze świadczenie uzupełniające będzie przysługiwało w wysokości 500 zł. Świadczenie w pełnej kwocie, czyli 500 zł, będzie wypłacane tylko wtedy, gdy suma świadczeń ze środków publicznych nie przekroczy kwoty, w tym przypadku 1272,08 zł. Przy wypłacie świadczenia obowiązuje zasada złotówka za złotówkę, przy czym świadczenie uzupełniające nie może być wyższe niż 500 zł. Zgodnie z tą zasadą, jeżeli suma obecnie pobieranych świadczeń wynosi na przykład 1300 zł, to świadczenie uzupełniające jest przyznane w kwocie 472,08 zł. Świadczenie może być przyznane nawet w kwocie kilku złotych, jeżeli dana osoba osiąga dochód bliski 1772,08 zł. Aby otrzymać świadczenie uzupełniające, należy przede wszystkim złożyć wniosek, formularz ESUN, do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych lub innego organu emerytalno-rentowego. Może to zrobić sam zainteresowany lub jego przedstawiciel ustawowy, pełnomocnik bądź opiekun faktyczny. Do wniosku należy dołączyć orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji, chyba że jest ono w posiadaniu Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Osoby, które nie posiadają takiego orzeczenia albo upłynął okres, na który zostało ono wydane, do wniosku powinny dołączyć także zaświadczenie o stanie zdrowia wydane przez lekarza, pod którego opieką znajduje się Wnioskodawca na takim druku druk OL9 oraz jeżeli posiadają dokumentację medyczną i inne zaświadczenia, które mają znaczenie przy orzekaniu o niezdolności do samodzielnej egzystencji, np. karta leczenia szpitalnego, historia choroby, dokumentacja rehabilitacji leczniczej, to też te dokumenty dobrze by było, gdyby dołączyły do wniosku. Formularz wniosku i druk zaświadczenia o stanie zdrowia można pobrać ze strony internetowej ZUS albo w każdym zakładzie ubezpieczeń społecznych na salach obsługi klientów dostępne są te formularze. Lekarz orzecznik na podstawie złożonej dokumentacji medycznej i zaświadczenia o stanie zdrowia oceni, czy jest potrzebne wezwanie na badanie, czy może wydać orzeczenie bez bezpośredniego badania, gdy dokumentacja dołączona do wniosku jest wystarczająca.